Dzisiaj zaprezentujemy ćwiczenie na najszersze grzbietu, bicepsy, przedramiona, to jest podciąganie na drążku z obciążeniem. Trening będzie wyglądał w ten sposób, że podchodzimy sto procent danego dnia, a później robimy zejście, dwa zejścia po dziesięć kilogramów i robimy tę serię do oporu. Zaczynamy rozgrzewkę na pusto, pięć powtórzeń, a następnie będziemy wieszać sobie obciążenie na pasie z przodu.
Co, chodzisz cały czas?
Drążka trzymamy się podchwytem, dłonie razem, można oczywiście szerzej, ale nie radziłbym szerzej niżeli barki, dlatego że wtedy jak jest szerzej, jak barki, a trzymamy podchwytem, może być kontuzja właśnie w stawie barkowym. Więc lepiej trzymać wężej, wtedy jest bezpiecznie, nie grozi kontuzja i podniesiemy większe obciążenie. Mamy czterdzieści kilogramów, na sznurku wisi na pasku i z tym robimy dwa powtórzenia, to jest jeszcze ćwiczenie rozgrzewkowe.
Co? Znaczy, tak wiesz, od, od prawie maksa do... Ale już jest lepiej, jak zaczynałem, jak mi to idzie, to no... Tak wiesz.
To jest sushi zdrowy jest.
Tak, no to nie
Mamy sześćdziesiąt kilogramów, podejście trzecie rozgrzewkowe.
Dobra, okej.
No. Jeszcze tam wypłata mam same dzisiaj, wiesz. Zaraz mają się
Mamy siedemdziesiąt kilogramów, zakładamy. W tej chwili mamy sześćdziesiąt kilogramów i to już jest zejście i próbujemy zrobić minimum dwa powtórzenia.
Idź do kadru. No,
Wyszło trzy, więc jest lepiej, jak się spodziewaliśmy. Założeniem dzisiejszego treningu jest to, aby podnieść sto procent w dniu dzisiejszym, to znaczy w tym dniu treningowym. I robimy to w ten sposób, że pierwsza rozgrzewka, na pusto robimy jakieś tam podciągnięcia pięćdziesiąt powtórzeń, a następnie trzy powtórzenia, progresja w górę. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, ile kto da radę. Jeżeli podejdziemy sto procent w tym jednym powtórzeniu, robimy dwa zejścia.
dziesięć kilogramów mniej, jak ja zrobiłem siedemdziesiąt, sześćdziesiąt zrobiłem trzy. I teraz robimy pięćdziesiąt kilogramów i robimy ile się uda i to jest koniec treningu. Następne to możemy jeszcze na zakończenie treningu zrobić sobie pięknych dziesięć powtórzeń, pełne zatrzymanie, bez obciążenia, załagodzić ten ciężki trening, żeby to wszystko dobrze się ułożyło i technika była prawidłowa. Mamy drugie zejście, było siedemdziesiąt kilogramów raz, sześćdziesiąt kilogramów było trzy, w tej chwili mamy pięćdziesiąt kilogramów i też robimy maksa. Ile damy radę podciągnąć, ile podciągamy. Bardzo ciężko, ale pięć powtórzeń to znaczy, że siła rośnie. Chodzi o to, żeby to załagodzić, tą ciężką pracę i robimy pełnych dziesięć powtórzeń z pełnego zatrzymania na dole, na wyprostowanych ramionach i u góry broda nad drążkiem. To jest bardzo ważne, żeby zrobić to technicznie, później z obciążeniem jest łatwiej to wykonywać na dużych obciążeniach. dziesięć pięknych pełnych. W tym się nie specjalizuję, ale trzydzieści parę ruchów mogę wykonać w ten sposób.